Firma Alma-Color to producent izolacji przemysłowych, farb przemysłowych, ale również firma odpowiedzialna społecznie. Dlatego czynnie włączamy się w akcję pomocy organizowanej przez Caritas Polska dla mieszkańców Bejrutu. Przekazujemy pół tony płynów do dezynfekcji rąk. To nasz wkład w pomoc w obliczu tej tragedii, tych tragicznych wydarzeń związanych z wybuchem w tym mieście, w stolicy Libanu.
Pomoc, której dzisiaj Bejrut potrzebuje, jest, można powiedzieć, wielopłaszczyznowa. Nie wszystko, co jest potrzebne, jest dzisiaj dostępne na miejscu. Liban to jest państwo, które w bardzo dużym stopniu zależy od importu, a przez tę tragedię, która miała miejsce w porcie, uległ zniszczeniu najważniejszy port tego kraju, przez który importowano nawet 60% wszystkich dóbr. Nie ma niestety możliwości innego transportu lądowego, dlatego że Liban jest otoczony państwami bardzo niestabilnymi. Z jednej strony mamy Syrię, w której oczywiście od 2011 roku jest wojna domowa, a z drugiej strony od południa mamy Izrael, z którym Liban jest w stanie wojny od kilkudziesięciu lat. Także te porty to jest okno na świat Libanu. I ta tragedia <laughs> jest ogromną tragedią nie tylko ze względu na zniszczenia infrastrukturalne, ale właśnie ten wpływ na rynek, który będzie odczuwalny przez kolejne miesiące. Dlatego Caritas Polska we współpracy z różnymi firmami polskimi zdecydowała się zorganizować transport pomocy materialnej. I taki transport odbędzie się w pierwszym tygodniu września, dzięki też uprzejmości naszego wojska. Do Bejrutu poleci żywność, polecą też środki ochrony osobistej. Mam tu na myśli oczywiście rękawiczki albo płyny dezynfekujące, które dzisiaj są ważne ze względu na duże zagrożenie epidemiczne. Także pandemia też przez wybuch w porcie wymknęła się zupełnie spod kontroli.
Bo w sytuacji, kiedy trzeba uciekać z własnego domu, kiedy trzeba myśleć o własnym zdrowiu, o bezpieczeństwie, maseczka nie jest pierwszą rzeczą, którą człowiek chwyta. I niestety w wyniku eksplozji bardzo wiele rzeczy importowanych właśnie w celu walki z koronawirusem uległo spaleniu, zniszczeniu. Dzisiaj te rzeczy są często niedostępne na rynku libańskim, dlatego my decydujemy się je wysłać.